Cześć mięsożercy, słuchajcie, po pierwszym wędzeniu, jak obsuszałem wędliny, strasznie długo się zeszło z obsuszaniem grawitacyjnym, więc zakupiłem sobie taki wentylatorek kanałowy. To jest wentylatorek o średnicy 100 mm. Myślałem, że będzie pasował do tej puszki Borniaka. Niestety był za luźny. Można kupić u Borniaka taki pasujący, no ale jeżeli się porwiemy na zakup tak jak ja, nie borniakowy, no to kupimy go sporo taniej, bo to macie naście złotych i kawałek kabelka, bo nie miał kabelka, to jest jakiś kabelek od lampki nocnej. Słuchajcie, a to czarne to jest redukcja, którą zrobiłem, patrzcie, tam są takie doniczki mojej żony, plastikowe. Obciąłem fragment doniczki, żeby ładnie pasował. Widzicie? I jest lalka. A co będziemy dzisiaj obsuszać? A już Wam pokazuję. Słuchajcie, obsuszamy dzisiaj szyneczki schabiki. Tu mamy schabik, polędwiczki i tam w głębi boczunie. I ostatni rządek, takie ładne polędwiczki. Także dzisiaj będzie się wędziło i działo. Dobra, słuchajcie, 50 minut od rozpoczęcia osuszania. Zobaczymy, jak wygląda. Jeszcze się troszkę lepi. Także ja jeszcze nie rozpoczynam wędzenia po takim czasie. No dobra, słuchajcie, mamy 2 godziny 20 minut. Zajrzymy, jak się malują. No piękne. O, zobaczcie, jakie skarby tutaj się malują. No dobra, ale jeszcze tak, słuchajcie. Szyneczki, z tego co widzę, jeszcze potrzebują się troszeczkę pomalować. Boczunio, zobaczcie, jaki piękny. Chudziutki, ale będzie pycha. Dobra, damy jeszcze tym pysznościom z godzinkę.
O, słuchajcie, troszeczkę zgapiłem się, ale już mi się nie chce wracać. Dwie szyneczki już wróciły do wędzarki, do dopiekania. To jest wynik dzisiejszego wędzenia. Tutaj widzicie takie puste miejsce między tymi polędwiczkami, o tutaj, bo właśnie jedna została skonsumowana jako łososiowa. Zresztą reszta też za chwilę pewnie zniknie. Na stole mamy ułożone 14 kg uśmiechającego się mięska. Hej! A, zobaczcie, tu jeszcze mój syn pokazuje łososiową w środku. Ależ się pięknie zrobiła.
Ale i tak wam nie dam. <laughs>